Dzień dobry. Dzisiaj mamy temat lekcji: Kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat. Zapiszcie sobie proszę taki, taki temat w zeszytach przedmiotowych i otwórzcie podręczniki na stronie dwieście osiemdziesiątej siódmej. Tam jest tekst pod tytułem Ucieczka. Będziemy go dzisiaj czytać i analizować i wspomnimy jedną naszą polską bohaterkę, ale to w, w drugiej części lekcji. Ucieczka. Akcja powieści rozgrywa się podczas drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w okupowanej przez Niemców Warszawie. Dziesięcioletni Rafał mieszka ze swoim dziadkiem w dzielnicy, czyli w getcie, wygrodzonej przez ok-, okupujących Niemców części miasta, przeznaczonej dla ludności pochodzenia żydowskiego. Z getta można wyjść tylko na podstawie specjalnego zezwolenia. Pewnego dnia dziadek chłopca dowiaduje się, że hitlerowcy chcą ostatecznie zlikwidować dzielnicę i zabić wszystkich, którzy w niej pozostali. Postanawia zorganizować chłopcu ucieczkę. Nie jest to łatwe, ponieważ dzielnica jest dobrze strzeżona. A ponadto trudno ukryć żydowski wygląd dziecka. Plan rozjaśnienia czarnych włosów się nie udaje. Po wielu próbach robią się pomarańczowe. W ucieczce ma pomóc Stella. Nade mną pochyliła się Sonia i jakaś druga pani, właściwie dziewczyna. Jest bardzo szczupła, ma wesołe oczy i czarne włosy, zaczesane do tyłu i ciasno związane na karku. Jestem Stella, mówi, jak się czujesz? Boli mnie głowa, odpowiadam słabym głosem. Pójdziemy rano, decyduje Stella. Niemożliwe, protestuje Sonia. Wszystko jest uzgodnione. Wachtę przy bramie od Świętojerskiej Malutek przepuści was, ale on kończy o szóstej rano. Nie będziemy ryzykować, kręci głową Stella. Jeśli ktoś nas zauważy w nocy, od razu się połapią. Zobaczcie, jak ten chłopak wygląda, a do tego takie włosy. Pójdziemy w dzień. W dzień będziemy mieli szansę. Nikt nie uwierzy, że chłopak ucieka z getta z takimi włosami, bo to tak absurdalne, że aż niemożliwe. Najciemniej jest pod latarnią. Może mu chustkę zawiązać, proponuje Sonia, albo jakąś większą czapkę dać. Jest inna droga. Jaka? Pyta dziadzio spokojnie. Przejdziemy przez dom Za małą kładką na wysokości pierwszego piętra. Tam jest niestrzeżona brama. To znaczy nie ma Niemców, ani policji. Stróż pilnuje, ale można się z nim dogadać. Wyjdziecie z drugiej strony, stwierdziła Sonia. Będziesz musiała iść przez pół miasta do mostu. Damy radę, oświadczyła Stella. Spogląda pytająco na dziadzia i pyta, a może pan zmienił zdanie? Dziadzio milczy przez chwilę, zaciska dłonie na futerale skrzypiec, wreszcie kręci głową i mówi zdecydowanym głosem. Wszystko jest już postanowione. Niech mi tylko pan przysięgnie, że zrobi pani wszystko, żeby on, żeby dotarł na miejsce. Przysięgam, wzdycha Stella. To wszystko wydarzyło się tak szybko. Sonia obudziła mnie, gdy za oknem było jasno. Stella już była gotowa do drogi. Dostałem trochę kawy i kromkę chleba, ale chociaż byłem głodny, nie mogłem go zjeść. Jakby mi się gardło zmniejszyło. Gryzłem i gryzłem, ale chleb wcale nie dawał się połknąć. Schowałem resztę kromki do kieszeni kurtki, potem Sonia kazała mi założyć okulary przeciwsłoneczne, były na mnie za duże. Wyglądała, wygląda w nich jak mucha, rzekła Stella. Zwraca uwagę jeszcze bardziej, ale właściwie to dobrze, niech zostaną. Wcisnęli mi czapkę na głowę, chociaż oparzenia ciągle bolały. Moim zdaniem czapka wcale nie pomaga. Zobaczyłem się w lustrze, włosy sterczały spod niej na wszystkie strony, jak pomarańczowe korkociągi. Przez to całe farbowanie zrobiły się dużo sztywniejsze niż przedtem. Dziadziu! Dziadzio był blady jak ściana. Ucałował mnie na pożegnanie, ale nic nie powiedział. Potem poszliśmy. Na ulicach dzielnicy był już ruch, ale inny niż popołudniowy. Mniej sprzedawców, więcej pośpiechu. Zaspani, lu- zas- zaspani ludzie biegali do pracy. Więcej też było żebraków, a może po prostu bardziej ich było widać. Leżeli pod ścianami, przykryci papierami. Stella prowadziła mnie skrajem trotuaru, czyli inaczej chodnika, jak najdalej od nich. Doszliśmy szybko do skrzyżowania Leszna i Żelaznej. Idziemy, mówi Stella i podaje mi rękę. Nie pochylaj głowy, patrz ludziom w oczy i uśmiechaj się. Idziemy na spacer, więc jest ci wesoło. Uśmiecham się posłusznie. Dlaczego? Pytam szeptem. Nie przestając się uśmiechać. Bo wesołe i śmiałe dziecko nie budzi podejrzeń. Zachowuj się normalnie.
Normalnie, czyli jak? Normalnie o tej porze ścieliłbym nasze łóżka i brał się do sprzątania. Ciekawe, co dziadzio teraz robi. Uśmiecham się szerzej. Ulicą idzie jakaś pani, niesie siatkę, przystaje na ułamek sekundy na mój widok. Otwiera szeroko oczy, potem spogląda na Stellę. Uśmiecham się najszerzej jak umiem. Niedobrze, mruczy Stella. Chodź trochę szybciej, nie szczerz się tak okropnie, uśmiechaj się normalnie. Nie wiem, jak ma to wyglądać, nigdy nie ćwiczyłem uśmiechania, odbywało się to zawsze jakoś automatycznie, samo z siebie. Docieramy do dużego skrzyżowania. Stella waha się przez moment. Nie wiem, w stronę Żoliborza czy Ochoty, mówi półgłosem, decyduje się i skręca w lewo. Chodź. Tu jednak jest inaczej niż w dzielnicy, dużo spokojniej. Ludzie są ubrani bardziej kolorowo, przynajmniej panie. Nie ma takiego pośpiechu, jest jasno, dużo jaśniej. Choć przecież słońce świeci tak samo. Ci ludzie są jaśniejsi. Nie ma żebraków, nikt nie sprzedaje chleba w drucianych klatkach. Słyszę śmiechy dzieci bawiących się na podwórkach i na skwerkach. Po tej stronie muru dzieci dużo więcej się śmieją. Uświadamiam sobie. Niektórzy z mijanych oglądają się za nami, więc śmieję się do nich, podskakuję, jakbym się bardzo cieszył z tego spaceru. Dobrze, chwali mnie Stella półgłosem. Stella chce przejść na drugą stronę szerokiej ulicy, ale drogę zagradza nam tramwaj. Jedź, mówi głośno Stella, wyniosłym tonem, jakby była królową, która wydaje rozkaz w służbie. Tramwaj rusza natychmiast, to zabawne. Widzisz, co znaczy dykcja? Pyta Stella i puszcza do mnie oko. Uśmiecham się tym razem naprawdę. Przecinamy następną ulicę, ta jest znacznie szersza. Marszałkowska, mówi Stella. Chce ci się pić? Tak. Zatrzymujemy się przy małym wózku, Stella daje monetę, kobieta nalewa do szklanki trochę czerwonego soku, dopełnia wodą z syfonu. Przygląda mi się ze zmarszczonym czołem, gdy pije. Napój jest bardzo słodki i szczypie w język. Co mu jest? Pyta kobieta. A co ma być? Stella wzrusza ramionami. No, co on ma na głowie? Włosy. Ale dlaczego takie? Dziwi się kobieta. Bo on jest z cyrku, wyjaśnia Stella, jakby nigdy nic. Nie słyszała pani, że cyrk na Wolę przyjechał? A, domyślnym tonem odzywa się sprzedawczyni. A co on robi? A co ma robić? No w cyrku. Droga pani, mówi chłodnym tonem Stella. Dziecko ma pomarańczowe włosy, naprawdę już nic więcej nie musi robić. Racja, kobieta kiwa głową. A pani to też z tego cyrku? Nie, mówi Stella, ja jestem z wesołego miasteczka.
Oddaję szklankę i ruszamy dalej. Za nami słyszę turkot, stukot obcasów, wojskowych oficerek. Stella skręca nagle. Chowamy się w bramie. Czemu ich jest dziś aż tylu na ulicach? Zastanawia się na głos Stella. Nogi mnie bolą, mówię. Wiem. Dziewczyna ostrożnie wygląda na ulicę. Och! Stella cofa się do bramy i opiera plecami o ścianę. Znam ją. W świetle bramy nagle pojawia się jakaś pani. W dłoniach, obciągniętych cieniutkimi granatowymi rękawiczkami, trzyma ogromny bukiet błękitnych kwiatów. Nigdy takich nie widziałam, wyglądają jak z bajki. Ina, mówi Stella. Pani w kapeluszu zwalnia nieco, zerka w głąb bramy kątem oka. Ina, czekaj! Stella robi dwa kroki do przodu, wysuwa się z cienia. Ina zwalnia, przystaje, spogląda na Stellę osłupiałym wzrokiem, a potem rozgląda się błyskawicznie. Pani się pomyliła, mówi oschłym tonem. Przyrzekłam jego dziadkowi, że go wyprowadzę. Musimy przejść przez Wisłę. Spokojnie wyjaśnia Stella. Pomóż nam. Ja nie, zaczyna zdenerwowanym tonem Ina, urywa nagle, nabiera tchu i mówi dalej chłodnym tonem. Niech mnie pani zostawi w spokoju. Ina! Stella stoi bez ruchu. No weź, idiotko, prawie wykrzykuje Ina i rzuca kwiatami w Stellę, która odruchowo chwyta bukiet. Wiązanka jest ogromna, zasłania ramiona Stelli i jej głowę. Dziewczyna opuszcza ręce i z góry spogląda na kwiaty. Pani w kapeluszu odchodzi szybkim krokiem, po chwili stukot jej obcasów cichnie w oddali. Stella odwraca się do mnie z poważną miną, przenosi wzrok na kwiaty, przygląda im się z lekką pogardą. Nagle jednak jej twarz się rozpogadza. Puszcza do mnie oko i uśmiecha się lekko. Najciemniej jest pod latarnią, mówi i wyciąga do mnie rękę. Idziemy. Spokojnym krokiem ruszamy przez zalaną słońcem ulicę. Teraz już nikt nie zwraca uwagi na Stellę, ani nawet na mnie i moje pomarańczowe włosy. Wszyscy patrzą na ten wielki, błękitny bukiet jak z bajki. I takich osób, które ratowały Żydów z getta przed niechybną śmiercią, było więcej, a przewodziła im Irena Sendlerowa. Irena Sendlerowa to była wyjątkowa osoba, oznaczona różnymi nagrodami, ale zawsze jakkolwiek, jakąkolwiek nagrodę przyjmowała, to mówiła, że nie robiła tego dla poklasku, nie robiła tego dla sławy, tylko z dobrego serca, bo tak nakazywało jej sumienie, żeby ratować biedniejszych od siebie w trudniejszej sytuacji. I Irena Sendlerowa, która się urodziła w nieopodal Warszawy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, a zmarła też w Warszawie w dwa tysiące ósmym roku, czyli dwanaście lat temu, dokładnie dwunastego maja, więc jesteśmy w okolicy właśnie rocznicy jej śmierci. Zawsze była oddana drugiemu człowiekowi i mimo że ukończyła polonistykę, to w czasie wojny od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku trochę udawała pielęgniarkę, a trochę zapisała się naprawdę do służb, które miały walczyć w getcie z panującym tyfusem. Niemcy, hitlerowcy, bardzo bali się tej choroby, rozprzestrzeniania tej choroby, dlatego wpuszczali wszystkich sanitariuszy, którzy pomagali opanować epidemię. W getcie, czyli w takim, w takiej wielkiej dzielnicy zamkniętej, wybuchały różne choroby, różne epidemie różnych chorób, panował okropny głód i każda pomoc właściwie ludzi z zewnątrz się przydawała. Tak? Jeszcze ci, którzy to robili zupełnie bezinteresownie. Dlatego Niemcy wpuszczali takich cywilów, czy to polskich, czy, na, czy niemieckich na przykład, nie? Bo, bo także i Niemcy pomagali, nie można tak generalizować, że Niemcy byli tylko źli. Przypomnijcie sobie, albo jeśli nie słyszeliście wcześniej, to, to powiem Wam o, mm, o, o takim człowieku, który miał fabrykę i powstał na jego losie, na jego życiorysie film Lista Schindlera. Schindler to był właśnie Niemiec, który przekonywał swoich rodaków, czyli Niemców, że koniecznie do tej fabryki musi zatrudnić Żydów, którzy są najlepsi w danym fachu. I dzięki temu ocalił około tysiąca Żydów, prawda? Natomiast Irena Sendlerowa zakradała się pod płaszczykiem, czyli pod taką wymówką, że idzie walczyć z tyfusem, zakradała się do getta i namawiała rodziców, dziadków Żydów do oddania swoich dzieci w rodziny chrześcijańskie. To było trudne zadanie, dlatego że no nie każdy chciał się rozstać ze swoim dzieckiem czy ze swoim wnukiem, tak jak czy, czy słuchaliście przed chwilą tej historii, bo wiedział, że prawdopodobnie zawsze to będzie to ostatnie spotkanie, że już nigdy tego dziecka czy rodzic, czy dziadek nie zobaczy.
Irena Sendlerowa ryzykowała własnym życiem, żeby te dzieci ocalić i ocaliła ich około dwóch i pół tysiąca. To były bardzo trudne decyzje i dla tych, i dla tych ludzi, którzy oddawali, nie wiedząc gdzie, i dla tych osób, które, bo Irena Sendlerowa nie działała sama, tylko razem ze swoją taką organizacją Żegota. Trudno było oddać dziecko tak nie wiadomo gdzie i tak dalej, ale Irena przy, przyrzekała i znali ją Żydzi, że, że mogą jej zaufać. No, gdyby, gdyby to się wydało, to czekałaby ją pewna kara śmierci i przeróżne pomysły przychodziły jej do głowy. No, niektórym dzieciom dawano, żeby nie płakały, niektórym dzieciom dawano na przykład y, środki usypiające i zagrzebywano je na przykład w wozie, w jakieś worki jutowe, albo nawet udawano, że dzieci zmarły i wkładano je do trumien. No, było takie ryzyko, że dzieci się przebudzą i w ciemności, wiadomo, ukryte zaczną płakać, no bo to są tylko małe dzieci, nie, nie, nie można przewidzieć ich reakcji, dlatego mieli takie przeszkolone psy, które bardzo głośno szczekały, jak się przechodziło przez kontrolę hitlerowską. Także tak, tak szczekały i zagłuszały ewentualny płacz dziecka. No, Irena Sendlerowa była wyjątkową kobietą, wyjątkową i, i potem z tymi osobami, którym ocaliła życie, a było ich bardzo, bardzo wiele, utrzymywała kontakty. Te osoby potem znalazły się w, po całym świecie właściwie, do krewnych pojechali najczęściej do Ameryki, ale także w inne regiony świata i do końca życia przysyłali jej listy, kartki. No wiedzieli, że, że dzięki niej żyją tak naprawdę i, i, i nigdy jej tego nie zapomnieli. Także pamiętajcie o tej wyjątkowej osobie. No niestety nie dostała pokojowej Nagrody Nobla, a bardzo, bardzo jej się należało. Także wiem, że niektórzy z Was zrobili prezentację, jak mówiliśmy o wyjątkowych kobietach w nasz, na przełomie różnych wieków. Także bardzo się z tego cieszę, że akurat wybraliście panią Irenę. To wszystko na dzisiaj. Podlinkuję Wam filmik na dole, taki biograficzny, żebyście mogli więcej dowiedzieć się o jej ciekawym życiu i trochę tragicznym, bo jednak kiedyś została złapana przez hitlerowców i bardzo torturowana.
bo połamano jej stopy, połamano jej nogi, które przez kilka lat potem się nie chciały zrosnąć, ale nie wydała listy dzieci, które miała, a właściwie to nie była lista, tylko na takich maleńkich, cieniutkich paseczkach pani Irena to spisywała imiona, nazwiska, gdzie się kto urodził i cięła w takie drobne paseczki. Potem to wsadzała do słoika, żeby potem te dzieci do słoika zakopywała pod jabłonią, żeby potem wiedzieć, które dziecko jak się nazywa i gdzie ma rodzinę. To było ważne prowadzenie takiej dokumentacji. Natomiast gdyby taką dokumentację hitlerowcy przechwycili, no to byłoby bardzo, bardzo źle, bo mogliby te dzieci odszukać i zabić. No, kochani, także na dzisiaj to wszystko. Zainteresujcie się losem może tych dzieci, może poczytacie o jakichś biografiach, bo na pewno się ukazały tych ocalonych dzieci, które teraz już są starszymi osobami. Może Was zainteresuje życiorys samej Ireny Sendlerowej, to, to zachęcam do zgłębienia tematu i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Pa, pa!